Laptop dla nauczyciela, dla nauczycielki. Witajcie. Właśnie o tym dzisiaj opowiem. O zagrożeniach, ale także o okazjach. Tak się składa, że sam też jestem nauczycielem. Trochę nauczycielem, bo jestem nauczycielem z zawodu, w technikum uczę programowania, ale podobnie jak wy, mam możliwość, czy też miałem możliwość zakupienia laptopa z dofinansowaniem dwa i pół tysiąca złotych, takiego, którego będę wykorzystywał w szkole. Pierwsza podstawowa informacja. Za dwa i pół tysiąca złotych, tysiąca złotych, bez dopłaty, z własnej kieszeni, to naprawdę ciężko kupić sprzęt, z którego będziesz zadowolony, zadowolona. Tak przynajmniej mi się wydaje. No chyba że twoje oczekiwania są naprawdę bardzo minimalistyczne. Ale zakładając nawet, że kupisz taki sprzęt za dwa i pół tysiąca złotych, to zauważ, w jakie, no nie powiem, że bagno, ale w problemy nauczyciele zostali wpuszczeni, bo chciałbym dzisiaj opowiedzieć o kwestiach przenoszenia danych na tym laptopie. Tak się składa, że mamy obowiązującą ustawę, tak zwaną RODO, i w ramach tej ustawy, jeżeli mamy jakieś dane na sprzęcie przenośnym, to ten sprzęt powinien być w odpowiedni sposób zabezpieczony, czyli ja to rozumiem tak, że przede wszystkim powinno być szyfrowanie dysku, jeżeli dane miałyby być przenoszone, a ponieważ zmuszono nas do zakupu komputerów właściwie tylko albo z Windowsem, albo z Chromem, ja przynajmniej z Linuxem niestety nie znalazłem komputerów w ramach tego dofinansowania, to efekt jest taki, iż za dwa i pół tysiąca nie da się kupić z tak zwanym bitlockerem, czyli tak, żeby twardy dysk był za, był, miał możliwość zasz-, zaszyfrowania, czyli nauczyciele, nauczycielki od razu już no, są właściwie na przegranej pozycji, bo jeżeli mielibyśmy się trzymać litery prawa, to ten sprzęt w momencie, kiedy go przenosimy między szkołą a domem, <laughs> a przecież przenosimy, prawda? Czy są tam dane? dane? No są, no nie ma takiej opcji, żeby tych danych chociaż trochę nie było. Jestem przekonany, że ci, którzy pracują w szkole, w edukacji, mają bardzo, bardzo podobną opinię do mnie, a może nawet jeszcze bardziej tutaj taką, powiedziałbym, zaawansowaną. Monitor mi się wycisza, przesuńmy, o, żeby nauczyciele się nie czuli pokrzywdzeni, to mam też zdjęcie z, nauczy-, z nauczycielem, ale wolę to z nauczycielką, Bo z kolei napis jest nauczycieli, nie ma nauczycielek, więc jakby to się równoważy równość płci, prawda? Wróćmy do kwestii laptopa, czyli jest problem z zabezpieczeniem. Kolejny problem, który jest, jeśli chodzi o ten laptop, to jest kwestia właśnie systemu operacyjnego. Wspominałem już, że właściwie zmuszono nas do zakupu laptopów z systemami płatnymi. Ja na przykład dopiero po trzech latach, bo tyle trwa gwarancja, będę mógł wymienić Windowsa na Linuxa, ewentualnie wcześniej będę stawiał tego Linuxa obok. Chciałem też jeszcze podkreślić bardzo, bardzo wyraźnie, że biorąc pod uwagę <laughs> wynagrodzenia nauczycieli, to to dofinansowanie naprawdę mogłoby być wyższe, mogłoby być zdecydowanie wyższe, tak żebyśmy mogli kupić sprzęt, który naprawdę będzie służył, przecież to on nie tylko służy nam, ale służy dzieciom, służy rodzicom, służy rozwijaniu tego kraju, prawda? Natomiast my otrzymujemy dwa i pół tysiąca i musimy kupić to, co jest. Dodam jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Sprzęt o tych samych parametrach, ale który nie jest z tej grupy dla nauczycieli, jest po prostu tańszy niż ten dla nauczycieli, bo ktoś wyczuł biznes i ten biznes oczywiście robi naszym kosztem. Ja rozumiem, ma dłuższą gwarancję niż sprzęt, który nie jest dla nauczycieli, no ale jednak mimo wszystko te różnice są moim zdaniem zdecydowanie za wysokie i my za te laptopy po prostu przepłacamy. Taka jest moja opinia. Jeżeli podobał Ci się ten film, to proszę Cię, daj lajka, napisz komentarz, z chęcią wysłucham. Jak chciałabyś, chciałabyś jakiś konkretny temat, żebym poruszył w którymś z kolejnych filmów, daj znać. Z przyjemnością przygotuję film taki, który będzie odpowiadał Twoim potrzebom i Twoim oczekiwaniom, oczywiście na moim kanale poswojsku. Dodam też, że jeśli jesteś pracownikiem, pracownicą szkoły, czy może dyrekcją i masz oczekiwania co do fajnego trenera, który poprowadzi szkolenia, cyberbezpieczeństwo, RODO, ale także jeszcze parę innych, to oczywiście serdecznie zapraszam do kontaktu. I pozdrawiam, życzę wspaniałego dnia.